Witam wszystkich serdecznie. Jest godzina przed 5 rano, środkowa Polska. Jednak opłacało się przykryć banana Musa Basjoo. Tak to by mi zmarzł. Miało być 1 stopień, jest -1. Śnieg pada, widzicie. Może za dużo nie ma, ale ciągle pada na dachach. Biało. Bananek zabezpieczony, mam nadzieję, że przetrwa i nie będzie problemu. Jeszcze idę zobaczyć do szklarni. Trochę mnie wystraszyła ta pogoda. Idę sprawdzić, czy farelka chodzi. Mam nadzieję, że tak. O, w szklarni cieplutko. Troszkę podniesiemy. Ach, tutaj wszystko ma się dobrze. No ale zimna Zośka nas zaskoczyła troszkę. Mamy śnieg. 12 maja 2020. Śnieżek mamy. Pada ostro, nie wiem, czy to widać, ale pada. Pozdrowienia.